Za moment rozpocznie się wydarzenie bardzo wyjątkowe. Takiego wydarzenia jeszcze w naszej gminie nie było. Miejmy nadzieję, że zagości tutaj na stałe, przybierając różne formuły. Za moment rozpocznie się mecz bokserski. Sekcja Feniks Kleczew, bokserska sekcja naszego klubu sportowego zmierzy się z resztą świata. Za moment te bokserskie emocje zagoszczą w tym ringu, w którym teraz jestem ja, Bartosz Szczepaniak, kłaniam się Państwu nisko. Rozpoczynamy wielkie bokserskie wydarzenie w Kleczewie. Bokserskie wydarzenie, które uświetni nam także koncert TD. O godzinie 18, około tej godziny 18 przejdziemy do creme de la creme, głównego łomotu dnia, czyli do trzech walk wieczoru. Ale zanim to nastąpi, do ringu zapraszam burmistrza gminy i miasta Kleczew, pana Mariusza Musiałowskiego, który, jak na galę boksu przystało, wejdzie do tego ringu z obstawą. Panie burmistrzu, zapraszam.
Kochani, ja nie jestem na tyle odważny, żeby do ringu wchodzić samodzielnie, także tutaj moja dzielna obstawa. Witam serdecznie na, tak jak przed sekundką usłyszeliście, pierwszej gali boksu w Kleczewie. Partnerami wydarzenia jest klub Feniks Kleczew, klub sportowy Feniks Kleczew, który się rodzi na naszych oczach. Tak naprawdę to są dopiero pierwsze miesiące ich działalności, a już wspaniałe sukcesy w karate. No, dzisiaj zobaczymy, co potrafi sekcja bokserska. Trzymam serdecznie klub kciuki. Oraz drugim partnerem jest Zagłębie Konin. Bardzo serdecznie dziękujemy partnerom. Organizatorem dzisiejszego wydarzenia jest Gmina Kleczew, Centrum Kultury w Kleczewie oraz Ośrodek Sportu i Rekreacji. To i trzeba to powiedzieć wprost. Dzisiejsze wydarzenie, jak to ładnie tutaj przed sekundką nazwaliśmy łomot, tak? Zorganizowały trzy kobiety. Zastępca burmistrza Anna Skórzewska, dyrektor Centrum Kultury w Kleczewie Magdalena Siupa i dyrektor Ośrodka Sportu i Rekreacji Anna Jabłońska. Dziewczyny, jesteście wielkie, bardzo wam dziękuję za to, co zrobiłyście, a kochani, przed nami ogromna dawka sportowych emocji, a później koncert wtedy. Ja trzymam oczywiście kciuki za wszystkich zawodników, a najbardziej za naszych. Wszystkie walki z pewnością ciekawe, ale jak dowiedziałem się, że jeden z zawodników będzie walczył z człowiekiem, który ma 40 kilo więcej, jest 20 lat młodszy i ma 2 metry wysokości, to ja nawet z taką obstawą do ringu bym nie wszedł. Trzymajmy kciuki za naszych i życzę wszystkim udanej zabawy.